Cześć, ja jestem Anita i witam Cię tutaj dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy test kosmetyków Cien Cien z Lidla. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak te kosmetyki mi się tutaj dzisiaj sprawdzą, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, na wstępie zapraszam Was na swoje social media, żebyście mogli być ze mną na bieżąco. Oczywiście zapraszam serdecznie do mojego sklepu, a ja dzisiaj już nie będę przedłużać i przejdźmy do testowania. No i słuchajcie. Zacznijmy od tego, że w tej kolekcji są kosmetyki Gym Look, czyli z założenia one mają być wodoodporne. Ja pod koniec tego testu zamoczę sobie twarz w jakiejś misce z wodą i sprawdzimy, czy one faktycznie są wodoodporne. Natomiast dzisiaj też jest gorąco, dzisiaj mamy taki, wiecie, w miarę ciepły, lipcowy dzień, także zobaczymy, jak one mi się tutaj sprawdzą. Może zacznijmy od tego, że ja nałożę sobie podkład. Dzisiaj będę używać Miyo Beauty Skin. Nałożę sobie podkład na całą twarz, bo jak widzicie, brwi już mam zrobione, zrobiłam je kredką z X X Revolution i przezroczystym żelem. Bardzo lubię ten duet. Także pozwólcie, że ja sobie nałożę podkład na całą twarz i przyjdę do Was przetestować korektor. Nałożyłam sobie, słuchajcie, podkład i teraz czas na korektor. I to jest, słuchajcie, kryjący korektor do twarzy z formułą Long Lasting. Ja mam w najjaśniejszym odcieniu Vanilla. I zrobimy tak, ja go sobie nałożę tutaj pod oko. O. I rozprowadzę go też na powiekę, dzięki czemu e, będziemy mieli bazę. On jest perfumowany dosyć mocno, bo czuję zapach. Okej. Całkiem nieźle wygląda. Tylko ta gąbka dzisiaj wypiła strasznie dużo krycia mi, więc dołożę sobie. Wydaje mi się, że zastyga i że tutaj delikatnie ciemnieje, ale jak widzicie, tu powieka, tutaj już został taki delikatnie ciemnieje i tak, zastyga, trzeba go od razu rozpracowywać na świeżo, bo tutaj nałożony na świeżo wygląda dużo lepiej. Okej, to krycie ma takie średnie, nie jest mocno kryjące, ale nie jest też, wiecie, w ogóle nie kryjący, także super. A no jak za tą cenę, to wygląda naprawdę nieźle. Nie jest to jakieś największe krycie, jakie miałam, ale naprawdę nie wygląda źle. Teraz przypudruję sobie tą strefę pod oczami, żeby mi się tutaj nic nie ściągnęło i użyję Wibo Hydrating, mój ulubiony puder pod oczy. E no, całkiem nieźle to wygląda, nie? Taki daily look trochę. Nie jakieś naj... nie, nie obciąża skóry pod oczami, więc fajnie. Nie jest to największe krycie, jakie miałam, ale jest takie do średniego, myślę, na spokojnie. Także super. No. Całkiem nieźle to, słuchajcie, wygląda. Teraz od razu przypudruję sobie całą twarz i przypudruję sobie pudrem Fit Your Skin Gym Look. To jest, słuchajcie, puder transparentny z kolagenem. Rozświetla i rozjaśnia cerę oraz optycznie wygładza niedoskonałości skóry. Fantastyczny puder. Uuu. On jest bardzo miałki, bo już widzę. Może bielić, ale to zaraz... To się zaraz, słuchajcie, okaże. Okej, śmierdzi takim tanim pudrem. Bieli. Czy on jakoś rozświetla?
To nie powiedziałabym. Raczej bieli. Wiecie co, ja spróbuję sobie go wtłoczyć gąbką jednak. Całkiem nieźle wygląda na twarzy. To jest takie delikatne zmatowienie, satynowe. Czy rozświetla? No nie. Puder z Bell dla Biedronki rozświetla trzy razy mocniej. Więc tamten bym powiedziała, że jest rozświetlający, ten jest taki bardziej wygładzający. No, całkiem nieźle wygląda, tylko muszę sobie jeszcze go wsypać. O, i tu widzicie, jak bieli. Czyli trzeba go uważać, jak nakładacie. Zobaczymy, jak się utrzyma to na twarzy, bo wygładzenie mamy. Na pewno wygląda lepiej niż te poprzednie, które testowałam. To już mogę Wam powiedzieć. Teraz e, może zajmiemy się okiem, bo ja mam tutaj trzy produkty takie do twarzy i one mogą służyć jako cienie i jako e, właśnie produkty do twarzy, więc dzisiaj sobie je tak wykorzystamy. Mamy tutaj rozświetlacz do twarzy z mikrokolagenem, cień do powiek i róż do policzków z mikrokolagenami i róż do policzków z mikrokolagenami, czyli tylko ten jest z założenia podwójnym produktem, reszta z założenia jest produktami do twarzy, ale myślę, że skoro ten jest i do twarzy, i do oczu, to tę reszta też możemy tak użyć. I zacznę sobie od tego różu do policzków, co by sobie oko wykonturować trochę. Nakładam. Ok, całkiem nieźle napigmentowany. I zobaczymy. I zacznę sobie klasycznie może od tego oka. Okej, całkiem nieźle się rozciera, bo już widzę. Ta baza, którą ja mam tutaj na oko, jest taka pół na pół przepudrowana, bo ja ją tylko, wiecie, przypudrowałam tak naprawdę gąbeczką. Wezmę sobie większego puchacza, tak żeby sobie granice rozcierać od razu. Słuchajcie, mamy taką bazę konturującą oko. To jest tylko baza, jakby dzisiaj mamy taki, wiecie, delikatny, dzienny look, więc też nie chcę jakoś mocno podkreślać tego oka. Aha. Tak delikatnie zaznaczone. I teraz sięgnę właśnie po ten cień, który jest dwa w jednym, po ten produkt właściwie, który jest dwa w jednym. I palcem nałożę sobie go na środek powieki. Zobaczmy, bez żadnej bazy, bez niczego. Mm, bez bazy, bez takich, wiecie, żadnych podbijających produktów, to tak wygląda średnio na jeża, że tak powiem. Ok, trochę sobie poprawię zewnętrzny kącik. Ok. I teraz tutaj w sam wewnętrzny kącik nałożę rozświetlacz, który też jest tylko niby rozświetlaczem, ale myślę, że się nada. Teraz słuchajcie, małym pędzelkiem nałożę go w wewnętrzny kącik. Ok, całkiem nieźle się tu błyska. Teraz by się przydało coś nałożyć na dolną powiekę, więc nałożę sobie ten róż, trochę żeby podkreślić tą dolną powiekę. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Szału nie ma, ale na taki dzienny makijaż myślę, że może być. Także pozwólcie, że ja zrobię sobie to samo na drugim oku, wykonturuję twarz, przyjdę użyć tych produktów jako produkty do twarzy, no i będziemy kończyć. Dobra, słuchajcie, wracam do Was już wykonturowana, oczy mam skończone, dzisiaj mamy taki dzienny look. No i teraz słuchajcie, użyję sobie może najpierw tego różu do policzków w... nie ma numerku, po prostu róż do policzków, on jest matowy. O, i teraz nakładam.
Takim, to jest pędzelek z Donegal, z tego co mi się wydaje. Dosyć mocno, bo dzisiaj chcemy, żeby ten look był taki bardzo dziewczęcy, więc sobie go tutaj nie żałuję. Okej, róż bardzo w porządku, ja go też mam na powiekach. Da się go zbudować, nie jest jakiś mega napigmentowany, ale wiecie, to też z różem trzeba tak stopniowo, także fajnie. On jest taki delikatny do zbudowania, także teraz nałożę sobie ten rozświetlający delikatnie w mojej ilości, bo to jest cień do powiek i róż do policzków w jednym, także tak tylko wiecie, tak delikatnie, o tak. Ok, i teraz czas na rozświetlacz. I użyję sobie pędzla zmalowana z Boho Beauty, bo to jest mój ulubiony pędzelek i on najlepiej buduje mi tutaj ten rozświetlacz. Mm. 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 Dobra, dało się go tutaj zbudować, coś mi się tu świeci, ale to nie jest w ogóle mój efekt. Ja lubię taki glow po prostu z kosmosu, więc to jest taki delikatny rozświetlacz. Coś jak Wibo? I nie, to były Lovely, były takie okrągłe. To właśnie coś w ten deseń. Tylko ten... Hmm, tu wygląda całkiem nieźle. Na policzku wypada strasznie słabo. On nie będzie Wam się odznaczał, bynajmniej nie powinien, bo ma taki właśnie szampański, chłodno-ciepły odcień. Jest bardzo wyważony, fajny, tylko dla mnie za mały błysk. Da się go tu zbudować. Ja jeszcze się po wypryskaniu po prostu doklepię, że tak powiem. Da się go zbudować, ale no dla mnie za delikatny. Ale zaraz zobaczymy, jak się wypryskam. Teraz nałożę sobie błyszczyk. Albo nie, może się spryskamy tym fikserem. To jest, słuchajcie, fikser, spray z delikatnym efektem, co? Chłodzenia. Przedłuża trwałość makijażu i y, nadaje efekt świeżej skóry. Zobaczmy ten spryskiwacz, czy nie będzie jakiś chamski, wiecie, taki kropelkowaty. No, przejdzie, ujdzie w tłoku, zobaczmy. Nie śmierdzi jakoś mocno. Ściągnął pudrowość i mam wrażenie, że tak odświeżył tą skórę. No, całkiem, całkiem niezły. Jak za tą cenę, słuchajcie, to całkiem niezły. W ogóle ta kolekcja wypada o niebo lepiej od tej poprzedniej, którą testowałam z Lidla. Tu będziecie mieli odnośnik. No, całkiem, całkiem nieźle to wygląda, słuchajcie. No i teraz błyszczyk. I ja go wzięłam, słuchajcie, w odcieniu zero jeden, takim brzoskwiniowym. Ej, ale czekajcie, jak się tak spryskałam, to może teraz? No, jest trochę lepiej, ale to nadal nie moje. Ale wygląda całkiem nieźle. To jest błyszczyk do ust na bazie wody. Czyli ma być taki fajny, nawilżający. On ma taki aplikatorek, jak kiedyś były w tych y, takich gazetkach. Nie ma smaku, ale pachnie jak taki tani błyszczyk z gazetki. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Kiedyś... Nie no, identycznie pachnie. Były kiedyś w gazetkach takie błyszczyki, one pachniały tak Niby owocowo, ni to brzoskwiniowo. No, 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 no. Ale wygląda całkiem nieźle, słuchajcie. To nie będzie trwał błyszczyk, ja teraz się napiję kawy i ten błyszczyk mi zejdzie. Ale jak za tą cenę, wygląda trochę jak Fenty? Czekajcie. Dobra, już widzę różnicę i już Wam tłumaczę. Okej, tak to wygląda. U samej góry jest Fenty Beauty, on jest taki najbardziej pomarańczowy. E, tutaj macie H dwa O, Lovely H dwa O w odcieniu cztery, a tutaj macie błyszczyk z Lidla. I teraz tak, błyszczyk z Lidla jest najbardziej różowy i najbardziej wodnisty, bo błyszczyk typu H dwa O Lovely i Fenty to są błyszczyki takie lepiące, one są takie osadzające na tych ustach i one takie są, że czujecie, że one się tak kleją, to są takie błyszczyki właśnie lepiące, natomiast ten H dwa O, on jest takim błyszczykiem wodnym i czuć, że on jest właśnie na bazie wody. Także, ale ogólnie, no, jak chcecie sobie potestować, czy lubicie błyszczyki, to myślę, że możecie sobie kupić z Lidla i przetestować i wtedy ewentualnie inwestować w Fenty, no bo Fenty to jednak Fenty, fantastyczne ma te błyszczyki. E, no i dobra, słuchajcie, ja się do Was odezwę za jakieś kilka godzin. Okej, mamy godzinę jedenastą trzydzieści, ja skończyłam właśnie robić swój makijaż. Wrócę do Was mniej więcej za dwanaście godzin i powiem Wam, czy te kosmetyki mi się sprawdziły, e, czy też nie i zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie, a teraz idę się Wam pokazać w świetle dziennym. Słuchajcie, tak wyglądam w świetle dziennym, co prawda nie słonecznym, ale dziennym. Muszę Wam powiedzieć, że całkiem nieźle mam wygładzoną twarz. I że ten puder naprawdę nieźle wygląda. Także chyba dzisiaj mamy hity same. Znaczy oprócz rozświetlacza, który mi nie siada. Chociaż na nosie się błyszczy ładnie, ale tak to... No powiem Wam, że jestem w szoku. Obstawiałam, że to będą buble, badziewia i do wyrzucenia, a tutaj... Nice. Także idę do pracy, znaczy idę do pracy. <laughs> Idę trochę popracować i odezwę się do Was z podsumowaniem. Na razie jestem pozytywnie zaskoczona, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej, nie? Słuchajcie, witam się z Wami w podsumowaniu o godzinie, zaraz Wam powiem, tylko znajdę telefon, drugiej piętnaście. Ja właśnie skończyłam pracę na dzień dzisiejszy, bo robiłam dzisiaj transmisję sprzedażową, więc... Um, I oprócz tego, że już jestem zmęczona jak cholera, to muszę Wam powiedzieć, że ogólnie, generalnie rzecz biorąc, to naprawdę wygląda całkiem nieźle, słuchajcie. Jakby cienie w miarę się utrzymały, jeszcze je mam. Nie one są jakoś bardzo widoczne, ale jeszcze je mam. Jeśli chodzi o konturowanie, to bronzer i róż widzę, rozświetlacza już nie widzę. Starł mi się podkład na nosie, ale ja nosiłam dzisiaj, słuchajcie, maseczkę. Nosiłam dzisiaj maseczkę, yy, przebierałam się wiele razy, więc nic w tym dziwnego. Ogólnie tutaj nie wszedł mi jakoś mocno w zmarszczki mimiczne wokół twarzy i na czole też nie. I ja się nie poprawiałam przez te ponad czternaście godzin, słuchajcie, i wygląda to naprawdę nieźle. Wybaczcie, że nie będę już robić testu wodoodporności, bo wydaje mi się, że te czternaście godzin na twarzy Przy lampach to i tak było naprawdę dużo jak dla tego makijażu. Jestem zadowolona i będę tych kosmetyków używać. Wow. Nie sądziłam, że to powiem, ale stało się. Także tak, moi drodzy, ja na dzisiaj już wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. My widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczyska i cześć!